Hej, z tej strony Limon pięć K i witam Was w recenzji kostki Meilong trzy C. Otóż zacznijmy my może od tego, że mm, pod, w poprzednim filmie, mm, który był moją pierwszą recenzją, dostałem, dostałem wiele mm, od Was głosu wsparcia, ale również podaliście, czy zrobiłem dany błąd i podaliście, co mogłem, mogłem poprawić. Więc mm, dzisiaj postaram się to zrobić trochę lepiej i mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Otóż yy, warto zacząć od, yy, od tego, że opakowania tej kostki nie mam, a nawet jeżeli bym miał, to miałem inne opakowanie niż jest oryginalnie. Także mm, i tak bym Wam nie pokazał. W, z opakowaniem jest tam jeszcze instrukcja, której też tam nie miałem żadnej, ja nawet jeżeli to chyba i tak <laughs> nikogo nie obchodzi, ale dobra. Kolejna rzecz to plastik tej kostki. Jest on y, z taką teksturą. Nie wiem, y, nie wiem, czy to widać na kamerze. Spróbuję tu teraz Wam pokazać, ale y, i widać tam niewielkie takie, nie wiem jak to opisać, ale takie małe struktury. Ja, ja tu tego nie pokażę, bo moja kamera raczej tego nie dosięgnie. Pokazuję tu, ale nie jest, nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Pewnie nie, ponieważ jest to bardzo małe. No ale mm, yy, na, no, na pewno trzeba wspomnieć, że chwyt tej kostki jest doskonały. No tak, następny yy, plastik to ogólnie tej kostki jest też yy, taki, prze, jest, yy, prześwituje, prześwituje bardzo, a kolory są takie proste. Kontrasty są dość dobre, i, ale porównaniem do kostki Meilong cztery C, której recenzję już zapewne widzieliście, ma nieco lepsze. Mi się one bardziej podobają, ale to moja tylko opinia i poza tym kontrast i tak jest dobry. Teraz, teraz może zajmijmy się tym, jak kostka się porusza. Warto wspomnieć o jej feelingu, który jest lekko blokowy. Tutaj postaram się przyłożyć kostkę do mikrofonu, żebyście usłyszeli.
Hmm. Ogólnie warto wspomnieć, że kost, kostkę się dość dobrze kontroluje, chociaż czasami też y, y, szybkość jest pod kontrolą, ale czasem, y, czasem jednak, y, jednak nie zawsze. Y, znaczy, szyb, ta kostka jest dość wolna, no to muszę przyznać. Y, jak tutaj widzicie, zapewne po moich algorytmach, które wykonuję, y, ja wolę szybsze poruszanie. Zapewne wiele osób też będzie je woleć. Ale jeżeli ktoś tak woli, woli takie średniej prędkości poruszanie, to myślę, że kostka jest idealna dla Was. Jednakże nie do, w sumie nie do końca, ponieważ warto wspomnieć, że kostka ma często zacinki. I szczególnie zrobię permutację T. Niby wszystko dobrze, ale kostka jednak trochę tnie. Warto wspomnieć, że w przeciwieństwie do tej kostki, na której w tamtym okresie zrobiłem z około dwudziestu, na maksymalnie trzydziestu ułożeń, to jest dosyć małą ilością i nawet jedna osoba mi to w komentarzach wypunktowała. Na tej kostce zrobiłem na czas w jednej aplikacji po tysiąc sto, nawet prawie tysiąc dwieście ułożeń, dodajmy jeszcze prawie sto z C S Timera oraz te ułożenia, które nie mierzyłem na czas, to mi wychodzi, że kostkę układałem około tysiąca i pół raza, chociaż, chociaż tutaj to jest tylko takie teoretyczne. Mogło być tego trochę więcej lub mniej. Cena tej kostki to dziesięć złotych. Na, y, ja tą kostkę kupiłem w ogóle nawet nie na żadnym sklepie internetowym, a w Dino. Dino, więc bo była, y, była do swojego czasu. Myślę, że jest ona dość mm, dobra jak za tą cenę, a, mm, i na pewno jest dobra dla początkujących osób. No nie wiem, czy w tej cenie jest jakaś lepsza kostka, no i tak y, y, głównie to, y, to jest moja opinia. Do, do, do układania tak sub, y, sub trzydzieści to na pewno, mm, na pewno y, będzie dobra, ale mm, dalej to już będzie trochę gorzej. Ja bym też tej kostki nie polecał, gdy macie już jakieś inne kostki, na przykład R S trzy dwa tysiące dwadzieścia, czy inne jakie tam macie, ale polecam, polecam, jeżeli potrzebujecie dużej ilości kostek z różnych powodów, na przykład tak jak V trzy Cube Incorporated z zagranicznego YouTube'a kupił ponad sto takich kostek mm, do robienia filmów. Oczywiście taka kostka będzie najlepsza, bo jest najtańsza. Y, Do multiblinda na przykład mogłaby być, y, albo też jakoś y, spróbować swoich sił w magnetyzacji kostek. Aha, mm, chciałem wspomnieć jeszcze, że mm, kostka ścina zakręty mm, powyżej czterdziestu pięciu stopni i, i a w odwrotnym y, ścinaniu y, ścina prawie cały bloczek, więc y, ścinanie jest dobre. Mm, Dogrywam jeszcze kawałek, bo zapomniałem mm, o tym wspomnieć w recenzji mm, i chcę y, uniknąć pytań w komentarzach. Mm, Moja ogólna mm, ocena tej kostki jest... Y, uważam, że ta kostka jest dobra, mm, ale nie polecałbym jej każdemu. O tak chciałbym powiedzieć. Mam nadzieję, że mm, moja recenzja była dobra i mam nadzieję, że, mm, że poprawiłem, udało mi się poprawić swoje błędy mm, z, z, sprzed pierwszej recenzji. Mm, Dziękuję y, za obejrzenie i do widzenia Państwu.